Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. Długi, intensywny, ciężki, ale przede wszystkim bogaty w nowe doświadczenia wakacyjny sezon szachowy uznaję za zakończony. Z tego miejsca chciałbym podziękować każdemu, kto chociaż raz przez ten okres po minorce zdecydował się wejść, aby kibicować mi w dalszej drodze do arcymistrza. W dniu dzisiejszym podsumujemy sobie zarówno wydarzenia na szachownicy, jak i ogólne doświadczenia, które towarzyszyły mi przy każdej podróży. Zaczynamy od wątku podróżniczego, także zapraszam do oglądania i słyszymy się zaraz już przy szachownicy. I tak, moi drodzy, znajdujemy się właśnie dziś, czwartego września, na rzeszowskiej Baranówce, bogatszy o te wszystkie piękne, ciekawe, różne wspomnienia. Oczywiście nie samymi podróżami żyje człowiek, bo z każdą podróżą wiązały się pewne ambicje, pewne cele do zrealizowania. Zapraszam Was teraz na moją stronę FIDE, na której sprawdzimy sobie, jak poszczególne turnieje przebiegały. Każdy szachista z rankingiem FIDE posiada swój profil, na którym może sprawdzać sobie właśnie historię zmian rankingowych, kiedy dane tytuły zostały mu przyznawane. Więc zobaczmy sobie sami, jak w moim przypadku to wyglądało. Na dole mamy tutaj wykres dotyczący dat, a tutaj po lewej stronie mamy ranking. Tutaj kropeczkami są zaznaczone wszystkie zmiany rankingowe. Jeżeli kropeczki idą w górę, znaczy, że tendencja była wzrostowa. Jeżeli kropeczki idą w dół, naturalnym jest, że tendencja była spadkowa. My zajmiemy się stricte momentem, gdy y, zrobiłem swoją drugą normę arcymistrzowską, czyli był to tak, na, tak zwany mój pik rankingowy do tej pory, czyli moment, w którym na stronie FIDE przekroczyłem po raz pierwszy oficjalnie ranking dwa tysiące pięćset. Tutaj ogólnie już od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku y, pojawia się bardzo wysoko, wysoka i zauważalna tendencja wzrostowa. Dokładnie od lipca Od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zacząłem naprawdę bardzo mocny przemarsz w kierunku dwa tysiące pięćset, który zaczynał się, moi drodzy, od rankingu dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem. Wówczas zdobyłem swoją pierwszą normę arcymistrzowską na turnieju w Walencji i tak potem krok po kroku przybliżałem się do tego, aby właśnie ten ranking dwa tysiące pięćset przekroczyć, co udało się finalnie na turnieju na Minorce, gdzie na liście już majowej przekroczyłem ranking z dorobkiem dwa tysiące pięćset dziewięć punktów. Potem, moi drodzy, zaczął się właśnie sezon wakacyjny, czyli ten taki postminorkowy, gdzie pojechałem na pierwszy turniej kołowy od dawien dawna, który odbył się w Pireusie. Tam byłem z Jakubem Kosakowskim, tak jak widzieliście, i przyznam się szczerze, że to był um, taki bardzo zimny kubeł zimnej wody na głowę, bo ten turniej pokazał mi, co zresztą zaraz zobaczymy, że no jeszcze trzeba będzie naprawdę sporo popracować, bo tutaj po turnieju w Grecji straciłem dwanaście oczek, później jeszcze pojechałem do Budapesztu, niestety spadło kolejne dziesięć oczek, no i tak potem troszkę w Ugandzie wzrosłem, ale później we Francji znowu spadłem i zobaczcie, moi drodzy, że finalnie na wrzesień z rankingu dwa tysiące pięćset dziewięć zleciałem aż ponad trzydzieści oczek, także jest to dość sporo. A teraz możemy sobie przejść na kartę Individual Calculations i możemy sobie zobaczyć właśnie zmiany w poszczególnych miesiącach. Tutaj maj to jest ostatni moment właśnie wzrostowy, gdzie właśnie udało mi się przekroczyć ranking. Oj, tutaj jest, o, już jest super. E, prze-, udało mi się przekroczyć ranking e, dwa tysiące pięćset. Wbiłem właśnie swoją drugą normę arcymistrzowską. To jest właśnie ten turniej, który jako ostatni wyszedł mi naprawdę, no po prostu idealnie. E, w-, ale no niestety, jak zawsze w sporcie, no kryzysy przychodzą w najmniej spodziewanych momentach i po tym takim sukcesie, gdzie wydawało się, że już jestem tak naprawdę o jeden turniej od, e, no, postawienia kropki nad i, jak wtedy część osób myślała, no to, moi drodzy, e, przyszedł e, czas autorefleksji, bo e, tutaj kołówka w Pireusie zaczęła się bardzo bolesną porażką w pierwszej rundzie przeciwko zawodnikowi, z którym wygrałem drugą partię na Minorce, także było to troszkę bolesne, że trzy tygodnie wcześniej wygrałem z danym zawodnikiem, a później tym samym kolorem przegrałem. No i finalnie tutaj zobaczcie, że z pierwszych pięciu rund ja zgromadziłem jedynie jeden punkt. Tutaj trzy partie aż przegrałem i dwa remisy, co dało mi jeden z pięciu i to naprawdę to był ten właśnie filmik z Pireusu, nad na którym tak bardzo mocno się otworzyłem. To była chyba runda trzecia przeciwko Kotroniasowi i wtedy już sobie postanowiłem, że jakby więcej z powodu szachów łezka mi nie poleci. I muszę się przyznać, że naprawdę tego postanowienia się trzymam, znam swoją wartość, faktycznie dalej porażki mnie tak sportowo złoszczą, ale nie wpływa to na to, że postrzegam siebie gorzej jako człowieka. To już jestem w stanie oddzielić sportowy aspekt szachowy od takiego osobistego. Może to też miało przełożenie na późniejsze wyniki, bo przez to, że nie brałem tych porażek aż tak bardzo sentymentalnie i osobiście, to może po prostu nie wzbudzało to we mnie aż takiego gniewu, ale przyznam wam się szczerze, że życie z takim gniewem i poczuciem takiej, takiego przeświadczenia, że porażka szachowa wpływa na to, że ponosicie też porażkę życiową, na dłuższą metę to prowadzi tylko w jedno miejsce. Na Podkarpaciu do Jarosławia, a w innych miejscach to do Choroszczy. Także generalnie wolałem wyluzować. Zobaczcie, że tutaj też po tym jeden z pięciu jakoś się odbiłem. Wygrałem pierwszą partię, którą też miałem zresztą przegraną i później zaliczyłem taki w miarę sensowny finish trzy i pół z czterech, który pozwolił mi e, po prostu zaoszczędzić straty. Swoją drogą teraz Gotham Chess, jeżeli śledzicie kanał, to ma podobny kryzys, bo on e, nawet się tak bardzo nie podniósł, bo zrobił tylko dwa punkciki z dziewięciu i tam też mocno na łeb, na szyję z tym rankingiem niestety poleciał. Także wiem dokładnie, co e, tenże zawodnik przeżywał. Także to jest, moi drodzy, maj. Teraz możemy przejść sobie na czerwiec. W czerwcu miałem zmianę rankingową jeszcze z turnieju z Budapesztu. W Budapeszcie wszystko zapowiadało się super. Pierwsze dwie partie bardzo pewnie zwyciężyłem. Natomiast w trzeciej rundzie zacząłem już jakieś dziwne tutaj manewry wykonywać, w których no niestety gdzieś tam podstawiłem pionka, potem musiałem się bronić. Finalnie partię zremisowałem. I od czwartej rundy, gdzie w obronie rosyjskiej totalnie mnie przeciwnik wysuszył, także nie miałem w ogóle, no wręcz ja białymi musiałem walczyć o remis, to od tamtego momentu jakoś ten turniej wymsknął mi się totalnie spod kontroli. Porażka z młodym Hindusem, gdzieś tam remis, remis z Polakiem. Zobaczcie, że tutaj jakimiś remisami totalnie oddaliłem się od jakichkolwiek tutaj celów i założeń. W ostatniej rundzie na szczęście honorowo zwyciężyłem, więc troszkę te straty rankingowe również zminimalizowałem. No ale zobaczcie, jedna porażka w turnieju, a kolejna dyszka na koncie w dół doszła. Więc to jest, moi drodzy, czerwcowy, to są czerwcowe wyjazdy. Nowy Jork to jest oczywiście turniej szachów szybkich, to tam te zmiany rankingowe dotyczą szachów szybkich, które, które nie są aż tak istotne, e, jeśli chodzi o tą naszą taką klasyfikację generalną. Później mamy, moi drodzy, Ugandę. E, bardzo fajny turniej rozgrywałem. Zrobiłem siedem punktów w ogóle z pierwszych siedmiu partii, także ja nie pamiętam, kiedy na podobnym poziomie grałem po prostu, bo zobaczcie, że tutaj nie grałem z takimi ogórami.
Pierwsza partia przeciwko młodemu zawodnikowi z R P A, trzecia partia przeciwko zawodnikowi z em, Saudi Arabia, czyli z Arabii Saudyjskiej oczywiście. No a tak poza tym dwa trzysta pięćdziesiąt, dwa trzysta trzydzieści, no tutaj z takimi regularnie punktować naprawdę też trzeba potrafić. I tutaj tym tak naprawdę tymi siedmioma partiami już całkowicie turniej sobie ustawiłem, a w ósmej rundzie remisem dość szybkim przyklepałem po prostu Mistrzostwo Świata Akademickie. No i tutaj niestety lampka mi się czerwona zapaliła w ostatniej partii, bo przegrałem taką bardzo bolesną grę przeciwko Francuzowi, e, Jovanowi Gatineau, gdzie grałem bardzo solidnie, podobnie jak w poprzednich partiach, a z jakiegoś powodu tę partię przegrałem i zapaliła mi się czerwona lampka, że kurczę, coś jest nie tak mimo wszystko, bo yy, naprawdę nie powinienem w ten sposób ostatniej partii przegrywać. I zobaczcie, tutaj sobie yy, zarobiłem mimo wszystko dziewięć oczek, no a w ostatniej partii oddałem jedną grą sześć, także wyobraźcie sobie, żebym tą partię przynajmniej zremisował, no to te piętnaście oczek bym na swoim koncie dopisał, co sprawiłoby, że em, wróciłbym wówczas na ranking dwa tysiące pięćset. A potem, moi drodzy, chyba jeden z najsłabszych turniejów w tym sezonie wakacyjnym, bo e, turniej we francuskiej La Plagne, e, górzyste tereny, gdzie byłem ze świetną ekipą, tak jak zresztą widzieliście na zdjęciach. No niestety pierwsze dwie partie, podobnie jak w Budapeszcie, bardzo pewnie zwyciężone, w ogóle bez praktycznie zająknięcia, tylko po to właśnie, żeby w trzeciej partii po raz kolejny z Hindusem złożyć broń i potem znowu ten turniej jakoś tak mi się wymsknął spod kontroli. W czwartej rundzie pechowy dość remis przeciwko kolejnemu Hindusowi, w piątej rundzie wygrana przeciwko młodemu zawodnikowi chyba z rocznika dwa tysiące czternastego swoją drogą, no ale jedynie ranking dwa dwieście, także to mnie w żaden sposób nie, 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 nie ustawia w turnieju. No i potem zobaczcie, że remis z Francuzem, z którym zresztą grałem wcześniej w Ugandzie, potem porażka bolesna z arcymistrzem z Egiptu, później remis przeciwko młodemu, bardzo dobrze przygotowanemu Francuzowi dwa sto trzydzieści i w ostatniej rundzie ponownie na otarcie łez zwycięstwo z zawodnikiem z Francji, tym starszym panem, gdzie również partia mi się zupełnie nie układała, ale finalnie udało mi się taką siłą woli tą partię po prostu zwyciężyć. Także chyba ten turniej we Francji uważam za taki najsłabszy, bo po prostu tam czułem, że totalnie gra mi się nie klei i, i, i tutaj naprawdę już zacząłem mieć takie myśli, że naprawdę, kurczę, no trzeba coś tak radykalnie zmienić. I doszedłem do wniosku teraz na mm, sierpień, że tutaj dokładnie to będzie na wrzesień już pewnie zmiana za grecką kawalę, bo grecka kawala zaczęła się w lipcu, ale skończyła się w sierpniu, a skoro skończyła się w sierpniu, to zmiany rankingowe są na kolejny miesiąc od tego, w którym turniej się kończył, czyli jeżeli właśnie się w sierpniu kończył, no to zmiana będzie na wrzesień. Więc tutaj grałem bardzo soczyście, Zacząłem bardzo dobrze, bo w pierwszych pięciu partii zrobiłem cztery i pół punkta na naprawdę fajnym średnim w okolicach dwa trzysta, więc to jest bardzo dobry wynik. No i ponownie taka krytyczna partia, której po prostu no nie można niestety przegrać na e, tego typu turnieju, jeżeli chcemy o cokolwiek walczyć. Niestety przeciwko zawodnikowi z U S A o rankingu dwa tysiące pięćset trzy mi się przytrafiła. Tamta partia była bardzo dzika. Wszystkie te oczywiście partie, o których tutaj mówię, są analizowane na kanale. No i tam oczywiście trzeba byłoby tę partię zwyciężyć, jeżeli chcemy o coś powalczyć. Potem fajnie się odbiłem, pierwszą partię w Najdorfie zagrałem czarnymi, którą zwyciężyłem. Później remis z kolegą, z którym grałem w Pireusie. Tam również zremisowaliśmy, bardzo silny zawodnik swoją drogą. Nie wiem, czy teraz Aleksakis właśnie z mojego rocznika nie zrobił swojej pierwszej normy arcymistrzowskiej na tej kołówce w Pireusie, tylko kolejnej edycji, bo tam się odbywa cyklicznie ten turniej. No i w ostatnim W ostatnim pojedynku przegrałem z Igorem Janikiem po bardzo dobrej jego partii. No i tak naprawdę już została nam w sezonie wakacyjnym ostatnia szansa, na którą e, chyba każdy z nas ostrzył sobie zęby, bo wiadomo było, że ten turniej w Abu Dhabi będzie prawdopodobnie no, najlepszą okazją do tego, żeby coś realnego osiągnąć. No i faktycznie tak było. W pierwszej partii pewne zwycięstwo przeciwko dwa trzysta trzydzieści, także zaczynamy z wysokiego C. Średni ranking jest naprawdę w porządku na tym turnieju, no ale w drugiej partii zamiast dostać zawodnika dwa sześćset, dostaje dwa trzysta. E, ziomeczek w pierwszej partii wygrał, w drugiej nie chciał ryzykować, no i finalnie ten remis udało mu się dowieść. To sprawiło, że w trzeciej rundzie zamiast dostać wysokiego gościa, dostałem kolejnego nawet niższego niż zakładało e, dopuszczenie do turnieju, bo turniej na papierze był od rankingu dwa tysiące trzysta. Trzecią partię wygrywam dwa i pół z trzech, mówię ok, bardzo dobry start. No ale kurczę, niestety ta czwarta partia z Narayananem mocno też tutaj wpłynęła na te kojarzenia, bo bardzo silny zawodnik z Indii dwa sześćset pięćdziesiąt, no niestety tutaj coś po prostu nie dojechało. Tam podstawiłem jeden ruszek Hetman H sześć, który niestety sprawił, że partię przegrałem. Potem co prawda się odkułem i zrobiłem półtora z dwóch przeciwko ziomeczkowi też dwa siedemset, także jest to moje takie chyba największe osiągnięcie sportowe w poszczególnej partii, poza oczywiście zwycięstwami. W tym sensie, że po raz pierwszy grałem z gościem o rankingu dwa siedemset, super arcymistrzem i nie przegrałem tej partii, no ale niestety sytuacja się powtórzyła tak samo jak w turnieju w Kawali, w kluczowej rundzie, która otwierałaby mi drogę do czegoś konkretnego. O, przepraszam, tutaj moje, moje powiadomienia z, z WhatsAppa. To niestety, moi drodzy, w siódmej rundzie w Abu Dhabi poległem. No i finalnie Nigmatow Ortik zdobył swoją normę arcymistrzowską, dowiózł właśnie ten turniej do końca, a ja niestety zaliczyłem potem jeszcze kolejne jajo i w ostatniej rundzie zakończyłem partię remisem. Także podsumowując, a może przejdźmy sobie na spokojnie na inną scenę i porozmawiajmy sobie właśnie o moich przemyśleniach i wnioskach. Na chłodno analizując moje ostatnie kilka miesięcy, szczególnie właśnie ten okres wakacyjny, trzeba przyznać, że niestety zauważalna jest na mojej karcie FIDE tendencja spadkowa. I oczywiście nigdy to nie jest przyjemne.
Ale ja, moi drodzy, jestem w tych szachach na tyle długo, że rozumiem po prostu, jako po prostu szachista, jako sportowiec, że nic nie trwa wiecznie. Zarówno moment, kiedy lecimy tą tendencją wzrostową, tak jak u mnie to miało miejsce prawie przez rok, bo rozpoczęła się ta tendencja od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak zwana hossa szachowa, i trwała aż do momentu osiągnięcia tego celu, a potem, no właśnie, ciekaw jestem bardziej właśnie może dlaczego tak się stało, bo ja naprawdę uważam, że moja gra od tego momentu się nie zmieniła, w tym sensie, że ja uważam, że cały czas jestem coraz lepszym szachistą i uważam, że coraz lepiej mimo wszystko rozumiem tę grę. Natomiast ewidentnie po tym przekroczeniu dwa tysiące pięćset właśnie zaczęła się ta tendencja spadkowa i ja naprawdę mm, nie mogę powiedzieć czegoś w stylu, że okej, wbiłem dwa tysiące pięćset i przestałem się e, jakby przykładać, bo oczywiście tak nie było. Zresztą widzieliście w Pireusie, ile łez, ile emocji i ile różnych tutaj em, odczuć mi, mnie to kosztowało, tak? Każda kolejna, e, ni-, każde kolejne niepowodzenie, więc e, ciężko mi naprawdę powiedzieć. Z pewnością to, co nie zagrało w ostatnich turniejach, to em, te radzenie sobie z krytycznymi momentami. Na dobrą sprawę ja kiedyś miałem, mam wrażenie, że ja w ogóle tego nie rozumiałem, w którym momencie turnieju jest ta taka krytyczna partia, którą po prostu muszę przejść, żeby zacząć marzyć o czymkolwiek na turnieju. I może dzięki temu grało mi się troszkę lżej, bo wtedy po prostu każdą partię traktowałem tak samo, a nie przykładałem jakiejś większej uwagi do poszczególnej gry. Tutaj w Abu Dhabi szczególnie to wyszło, bo ja dokładnie po, tej, po tym remisie z dwa tysiące siedemset wiedziałem, zob-, patrząc na te kojarzenia, że nie dość, że nie gram z kolejnym zawodnikiem dwa tysiące siedemset czy dwa tysiące sześćset, to gram z gościem, który również jest mistrzem międzynarodowym, który również ma dobry turniej, który również dąży w kierunku arcymistrza i jeszcze do tego ma bardzo niski ranking jak na ilość punktów, y, z którą wówczas yy, wchodziliśmy na siódmą rundę, więc wiedziałem po prostu, że to będzie walka przy-, pomiędzy mną a moim przeciwnikiem. Niestety, może ja tą walkę przegrałem właśnie troszkę w głowie. Z drugiej strony uważam, że podjąłem dobrą decyzję, że wówczas tego remisu nie przyjąłem. Trudno, moi drodzy, tak się stało. Ja nie poddaję się, nie składam broni. Teraz będziemy sobie troszkę więcej mówili też o, prze-, o przyszłości. Z przeszłością jesteśmy rozliczeni. Ja też się nie wstydzę wam o tym mówić, bo uważam, że powinniście być też tego świadomi, bo wiem, że bardzo fajnie jest też pisać, że Chętnie byście mnie widzieli jako top dwa Polski, czy że tutaj do kadry narodowej, no ale widzicie, że naprawdę na ten moment droga jest bardzo daleka, a przede wszystkim gdzieś tam zamglona. Jeszcze nie widać, szczerze powiedziawszy, do niej e, odpowiedniej ścieżki nawet, więc chcę, żebyście też byli na bieżąco. Ja się tego nie wstydzę, bo jestem sportowcem, zdaję sobie sprawę z tego, że są wzloty i upadki. Wierzę, że te upadki nie będą trwały wiecznie, tak samo jak te wzrosty nie trwały wiecznie i postaram się dołożyć wszelkich starań, aby właśnie powrócić na te zwycięskie tory. Teraz powiemy sobie nieco więcej o przyszłości mojej działalności szachowej oraz przyszłych i nadchodzących projektach. Na samym starcie chciałbym poruszyć kwestie, które nie są melodią przyszłości, a już zostały postawione i oddane do użytku publicznego. Z tego miejsca zapraszam Was wszystkich, szparumenów, na przesympatyczną, według mnie, stronę szparumen kropka p l, na której przywita Was Gordon Ramsay polskich szachów, jak lubię się ostatnio określać, przynajmniej tak mi się ten koleżka tutaj po prawej stronie kojarzy. Oczywiście logo przepyszne leczo, którego zabraknąć nie mogło. A co najważniejsze, jest możliwość zostawienia swojego maila, zapisania się na newsletter, dzięki czemu w przyszłości będę mógł Was informować na bieżąco zarówno o postępach przy budowie strony, jak i pewnie w późniejszym czasie o dostępie do różnych kursów. Dla tych, którzy dotrwali do tego momentu, przygotowałem małą nagrodę w postaci zerknięcia na proces prac odnośnie przyszłej, już takiej docelowej strony szparumenowej. Na razie jest to wszystko mm, takie na surowo. Wspólnie z Antkiem Kozakiem współpracujemy, żeby ten projekt dowieść. Ja oczywiście z samego początku zaznaczam, że to nie będzie na razie jakaś nie wiadomo jak bardzo profesjonalna strona. Moim zadaniem jest przede wszystkim rozpocząć e, zgodnie z maksymą, którą kiedyś Antek mi e, powiedział, czyli najpierw jakość, potem jakość. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam jestem bardzo ciekaw, bo jeśli chodzi o tego typu sprawy, to dopiero się w tym, z tym wszystkim zapoznaję, także mam nadzieję, że za niedługo będziemy się już na tej stronie widzieć. O, nawet będziecie mieli dostęp do również tutaj do newslettera, dzięki czemu uzyskacie dostęp do moich najlepszych wygranych w turnieju Title Tuesday przeciwko takim zawodnikom jak Caruana, Alireza czy Jan Nepomniachtchi. Także wszystko naprawdę nabiera powoli rozpędu. Jeśli chodzi o moje występy szachowe, już teraz tak Stricte szachowo mówiąc, to teraz przez wrzesień zostawiam sobie właśnie czas na dopięcie tematu strony internetowej, stworzenie pierwszego kursu debiutowego Benoniego i początkiem października, dokładnie za miesiąc, wylatuję na kolejny turniej, którym będzie Liga Chorwacka wspólnie z Jakubem Kozakowskim. Także jeśli chodzi o atmosferę, to martwić się nie muszę. Myślę, że będzie to fajnie spędzony czas. A Was już z tego miejsca serdecznie zapraszam na stronę szparumen kropka p l, na której na ten moment możecie zostawić maile. W przyszłości będzie dostęp czy to do kursów, czy to do lekcji indywidualnych. To już sobie wszystko będziemy na spokojnie ustalać. Sam muszę jeszcze e, taki rachunek sumienia ze sobą odbyć, jak to wszystko ma wyglądać. I na spokojnie będziemy o efektach prac się tutaj informować. Także z tego miejsca dziękuję Wam bardzo serdecznie. Takie połączenie em, podsumowania wakacji szachowych, wakacji bardziej, bardziej takiego sezonu wakacyjnego i troszkę nutka tego, co nas czeka. Także mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy. Do następnego Szachowa Polsko. Dziękuję za dziś i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Pa, pa!